W małej, zapomnianej kawiarence na rogu serwowana jest specjalna kawa, która na dokładnie 5 minut pozwala przeżyć swoje najszczęśliwsze wspomnienie. Co się stanie, gdy ktoś, kto stracił wszystko, spróbuje jej nadłużyć lub odtworzyć wspomnienie, które nigdy się nie wydarzyło? Mężczyzna, którego życie naznaczone jest tragedią, niepewnie podnosi filiżankę do ust, czując jednocześnie nadzieję i strach, co przyniesie mu ta chwila. W jego umyśle pojawiają się obrazy z przeszłości. Szczęśliwe dni spędzone z ukochaną osobą, które wydają się tak bliskie, a zarazem tak odległe. Zamykając oczy, mężczyzna zanurza się w swoje wspomnienia, czując, jak wiatr delikatnie muska jego twarz, kiedy padają płatki kwiatów. W tej samej chwili tajemnicza postać poza oknem obserwuje go z zainteresowaniem, snując plany, które mogą zrujnować zarówno tę chwilę, jak i wszystko, co po niej nastąpi. Melodia z jukeboxa wprowadza do kawiarni nostalgiczne uczucie, sprawiając, że mężczyzna wraca do chwil pełnych radości i smutku. Z każdym łykiem stara się uchwycić ulotność chwili, nie wiedząc, że na zewnątrz czai się niebezpieczeństwo, które może zniweczyć jego szansę na odrodzenie się w pięknie przeszłości.